Z nami Mariusz Grabowski, szef Tymeksu, chyba jednak przede wszystkim szef Gromdy. Mariusz, no godziny dzielą nas od walki Oleksandra Usyka z Tysonem Furym o wszystkie cztery pasy. To jest pierwsza walka takiej rangi od ćwierć wieku. Po pierwsze, jesteś bardzo mocnym promotorem bokserskim, który ma pod sobą dużo zawodników. Po drugie, pamiętam, jak Usyk bił się z Joshuą. Przed pierwszą walką była ankieta bodajże w kanale sportowym. Tam było z pięć osób. Cztery zdecydowanie stawiały na Joshua. Byłeś jako chyba jedyny wtedy, chociaż nie pamiętam, może być może jeszcze Maciek Miśkin. Jedyny, który wtedy postawił na Usyka. Byłeś pewny, Usyk wygrał tą walkę, a czy jesteś teraz pewny Usyka przed walką z Furym?
Witam serdecznie. Powiem szczerze, że wiadomo, że cały świat pięściarski czeka na tą walkę i myślę, że to jest duże wydarzenie, bo z tego co kojarzę, to, to ta walka już się miała odbyć wcześniej i były jakieś komplikacje. W międzyczasie Fury zawalczył z zawodnikiem U F C i myślę, że tutaj po tej walce już tak stwierdziłem, że jednak ten Fury nie jest aż taki dobry i aż tak dobry, żeby, żeby pokonać Usyka. I myślę, że, że tutaj stawiam na, na, na Usyka. Myślę, że, że nogi Usyka, yy, pozycja z Mańkuta też pewnie będzie, będzie dużym problemem dla Fury'ego, chociaż Fury ma taki niekonwencjonalny styl i wiadomo, że, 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 że wszystko wymusza, klinczuje. Myślę, że w tym wypadku nie da rady, nie da rady złapać, złapać Usyka i moim faworytem w tej walce na pewno jest Usyk. Zobaczymy. Na pewno wielkie wydarzenie, kibice na niego czekają. Tutaj wiadomo, że też, też ring zdecyduje o tym, ale myślę, że, że niekwestionowanym mistrzem w boksie jest Usyk, bo to udowodnił. Nie udowodnił tego tylko w tą, wal-, tą walką, która będzie, czy wcześniejszymi, ale, ale wiadomo, że on był mistrzem świata i w cruiser. Później wiadomo, że, że, że pokonał dwukrotnie Joshua bodajże, który tak naprawdę już świat bokserski, pięściarski myślał, że on zwojuje cały świat i ze wszystkimi wygra. I też, też tak było. Tutaj myślę, że Usyk, jego pewność siebie jest pewnie dużym takim, dużym takim, tak, na jego korzyść, że po prostu, że on to, on to zrobi. On po prostu tej walki się nie obawia, on, on wszystko ma przestudiowane i, i Fury'ego i myślę, że, że to będzie noc Usyka.
Rzeczywiście ta walka Fury'ego z Ngannou była bardzo słabiutka, aczkolwiek też nie wiem, czy to są takie prawdziwe głosy, ale dochodzą, że on tam nie za bardzo się jednak przygotowywał. Mimo tego jednak stawiasz na Usyka, tak? Ten jego spryt, ringowe I Q.
Tak, stawiam zdecydowanie na Usyka. To myślę, że, że, że szybkość i jego też doświadczenie, doświadczenie w tych, w tych walkach, bo on i walczył i, i z mniejszymi, i z większymi, i z szybszymi, z mańkutami, z, le-, z praworęcznymi, leworęcznymi. Ja myślę, że tutaj zdecydowanie Usyk w tej walce będzie, będzie faworytem i tą walkę zwycięży.
Ale zwycięży ją przed czasem na punkty?
Ja powiem szczerze, że myślę, że, że, że ciężko, ciężko będzie przed czasem wygrać z Furym, ale załóżmy, że, że stawiam na dziesiątą rundę przed czasem Usyk.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo.